Ostrołęckie jest jedynym, w którym nie ma placówki muzealnej. I to powiedział jeszcze, że chciałbym, pragnę, aby muzeum w Ostrołęce powstało i to zadanie powierzam Wydziałowi Kultury i Sztuki Urzędu Wojewódzkiego. Boże, ja byłam wtedy dyrektorem wydziału. Przyjęłam to zadanie, ale Państwo drodzy, ja ukłoniłam się tym, którzy mogli pomóc, wesprzeć i którzy naprawdę to zrobili. To byli wspaniali ludzie. Ja ich dziś pamiętam. To był Henryk Ciszewski, to był Henryk Krause, to był Włodzimierz Parzychowski. To było wielu ludzi, których ja do dziś pamiętam. Ja uważam, że wtedy jako dyrektor Wydziału Kultury ja zaciągnęłam wysokoprocentową pożyczkę u tych ludzi. Ja wspomnieniami, gorącym pozdrowieniem i uszanowaniem dziś im ten dług spłacam. Szanowni drodzy Państwo, to dzięki Wam, dzięki Waszym staraniom, dzięki Wam muzeum właściwie mogło powstać. No i powstało muzeum. Pierwszym dyrektorem był Bernard Kielak. Państwo drodzy, etnograf, człowiek znający się na tym, co robi.